Cześć, witajcie. Zapraszam na pierwszy odcinek testów Chińczyka. W dzisiejszym odcinku przetestujemy zapalniczkę z Aliexpress ładowaną elektrycznie. Zobaczmy, jak to było zapakowane. Ładny woreczek zaciągany. W środku znajduje się kabel do ładowania i sama zapalniczka. Zapalniczka sama w sobie jest przyjemna w dotyku, dość ciężka, a zazwyczaj ciężar świadczy o wysokiej jakości wykonania. Od frontu widzimy przycisk oraz światełka L E D wskazujące na poziom naładowania. Po otwarciu zapalniczki światełka się podświetlają. Widzimy tutaj diody, które ewentualnie świecą w mniejszym stopniu, jeżeli zapalniczka jest nieco rozładowana. I tutaj widzimy samo e, miejsce, gdzie będziemy odpalali zapalniczką cokolwiek byśmy nie chcieli odpalać. Zobaczmy, jak zapalniczka działa. Po kilku sekundach zapalniczka sama się wyłącza. Zamykamy ją, diody gasną. Możemy ewentualnie wyłączyć ją wcześniej. Do tego wystarczy wcisnąć. Zamykamy i zapalniczka jest wyłączona. To wszystko w pierwszym odcinku testów Chińczyka. Zapraszam na kolejne.